Cześć, y, dzisiaj będziemy robić y, film challenge z dziwnych połączeń jedzenia. Tutaj mamy,
Coś z czymś challenge.
mamy produkty, które będziemy nakładać na to, co jemy, a tutaj mamy rzeczy, które jemy. Mamy...
On nie będzie żebrał o suby, więc daj mu suba. I lajka.
Dawaj suba.
I dzwoneczek.
Tutaj mamy nóż do krojenia, nóż do masła i łyżkę do nabierania y, tych rzeczy, które nabieramy łyżką.
Mi też. Takich rzeczy.
Mamy też wodę na wszelki wypadek.
Do popicia, tak, dokładnie.
I y, tu mamy miski, z każdej wybieramy jedną rzecz.
I wytłumaczę. Y, mamy cytrynę, cebulę, y, tortillę, ser żółty, delicję i truskawkę.
Tu,
Wybrałem taką dużą. Jak widzicie, jeszcze mamy tutaj do smarowania seler, sos czekoladowy,
tu, y, tutaj, mam, tutaj mamy chrzan, sos czekoladowy, jak już mówił, seler,
powidło,
powidła śliwkowe, które jednocześnie nazywają się powidła węgierkowe, majonez oraz masło, czyli najgorsza rzecz, bo może na przykład być z delicjami.
majonez dekoracyjny.
No właśnie.
Dokładnie.
E, więc myślę, że możemy przystąpić do robienia tego. Twoja kolej.
Więc nie.
Ty zaczynasz, tak.
Zagrajmy w marynarzyka. Kto zacznie?
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
Maryna...
E, Boże, dobra.
Nie, jeszcze kurde.
Marynarzyk.
Marynarzyk. Dobra, zaczynam.
Jeden? Nie, do trzech.
A, marynarzyk.
Marynarzyk. Marynarzyk.
Marynarzyk.
Maryna.
Marynarzyk. No kurde.
E, więc zamknięte oczy. E, pierwsza rzecz. E, powidło węgierkowe. E. O matko, cebula.
Cebula. U, odkryj sobie. Nożem do kraju. Magiczny nóż. Dobra.
Mhm.
To nie tak się robi.
Ale kawałek to tylko.
No tak.
O Boże.
Dobra, zdejmij skórkę. Posmaruj.
Tyle.
Dobra, trudno, posmaruj. No i jedz. Kurde. A teraz wiesz, że ja przegrałem tego marynarzyka, nie? Czemu zacząłeś?
Ten, kto wygrał, ten zaczyna.
Serio? Myślałem, że nie. Tak to te, ten, tak to on specjalnie przegrywa. Czyli w sumie bym wtedy wygrał, bo twoich myśli za bardzo nie da się przewidzieć, jeżeli chodzi o myśl. Co?
Ostre!
Wodę chcesz?
Masz.
A no tak, zapomnieliśmy o tym, że te noże teraz będą brudne.
Dobra.
To już i tak było użyte i będzie użyte raz.
Dobra.
Więc na pierwszym ja wymiękłem, teraz on będzie. Ojej, czekoladowy.
Sos czekolady. Byle, byle tylko teraz nie było takie coś niedobrego. Najlepiej... Mm.
Delicje, delicje!
Tortilla.
Tortilla.
To...
To ja ci otworzę.
Ja, y, dobra. Trzeba odkroić jakiś taki mały kawałek. To nie będzie złe. No właściwie będzie dobre, więc na razie wygrywam. Może to można zrobić tak.
Uważaj na mnie. No otwórz, mądralo.
Dobra. Czekaj, to nie tak się otwierało. To tak się otwiera. Albo nie.
Nie lepiej to przeciąć.
Nie, bo właśnie odkryłem, że to się tak otwiera.
Daj.
Już.
Dobra.
Dobra, jak ty chcesz. No daj mi to, no.
To chyba tam jest w środku.
Zapomnieliśmy, kurde, żeby to otworzyć przed nagraniem, sorry.
Ale wszystko jest oryginalne, że to nie jest ustawione, że w środku wlaliśmy dobre rzeczy.
Przecież to jest dobra rzecz.
No ale tak, ale że wlaliśmy coś innego, to, to nie jest ustawione, widzicie teraz to.
Może po prostu ustawiliśmy rzeczy, które nie są dobre, a nie ustawiliśmy rzeczy, które są dobre. Hmm? Bo sos czekoladowy jest dobry.
No. No tak.
Chyba że w połączeniu z na przykład serem.
On ma farta, więc wiecie, ja będę takie gówna losował, że ja nie wiem. Nie wiem, co tu powiedzieć, jeśli znowu wygrywam. I zasubuj mój kanał Killer Gaming, będzie link w opisie.
Dobry sos. Jakiś killerek? Jak się nazywa ten kanał?
Killer.
Aha, chodzę.
U mnie znajdziecie C S G O. I dobre, co? Pyszne wręcz.
Hmm.
Brudny jesteś.
No wiem.
Tu jesteś.
Wiem, kurde. Ciasty.
E, więc to będzie seler.
Znowu przegram. Seler, Boże, nie.
To tu? Nie, tu, nie, tu.
Tak, tu.
Ty... Niam! Cytryna!
<laughs> Ale z selerem? I wiesz, nałóż po prostu na to.
Ale trzeba wyciąć przecież skórkę jakoś.
Wytnij. Boże. Dobra, on to otworzy, ja idę umyć ręce.
Jej, jestem z powrotem. O Boże, jak tu wodno.
Cytryna. Dramat. E, otworzysz mi?
Co tam?
O, dobra. O Boże, to będzie...
Czuję, że to nie będzie dobre.
To nie będzie, nie będzie.
Ej, no właśnie, m- powinniśmy brać inne łyżki właśnie z powodu takich rzeczy. No jedz, możesz to na łyżce zjeść, jak chcesz. No i jak? Film będzie wrzucany częściami ze względu na pamięć tego telefonu, która nie jest najlepsza. Więc zjadł. Okej. Teraz moja kolej.
Ja miałem cytrynę i seler. Jeśli to się urwało, to się wkurzę, bo to jednak było dobre.
Truskawka. Tylko żeby nie masło, żeby nie to masło, głupie masło. Majonez.
Majonez i truskawka, nie. Sam chcę spróbować. Idę po truskawkę.
Nie, idź stąd.
Albo nie, poczekam na twoją reakcję.
Ej, a tak właśnie moglibyśmy zrobić każdą rzecz po dwa razy? Tak w sumie. By się dało. Nie?
No.
Że za chwilę ten film się znowu urwie. Kurde, to jest...
Niestety, to bo ta pamięć telefonu twojego jest piękna.
To jest dużo tego zielonego.
Ale to zielone można zjeść.
Ja tego nie chcę jeść. Jest nawet wredne. Ty nie lubisz skórki cebuli, to ja nie lubię zielonego.
Bo skórki cebuli się nie je.
Je się, jeżeli się chce.
No to se zjedz.
Ja nie jem, bo ja też jej nie lubię.
Cebula.
Dobra.
A, odkroił, nie no, nieźle.
Gdzie jest ten majonez? O. To jest ten majonez dekoracyjny winiary.
No tak. Tu nie ma lokowania, nie... Mm.
Lecz była ta łyżka. Chyba, chyba się powinno je takie zamieniać. Albo ścierką. Daj, daj ścierkę, dawaj.
Dokładnie. Założę się, że ja będę miał to połączenie delicji i masło.
Teraz ten masz na to pięćdziesiąt procent szans.
Nie wiem. Trzy rzeczy i trzy rzeczy.
Nie. Dwie rzeczy i dwie rzeczy.
To gdzieś trzydzieści trzy procent i coś takiego. Coś jeszcze.
trzydzieści trzy procent.
No tak, popatrz na trzy. Na każdą rzecz jest trzydzieści trzy.
Dobra, kurde.
A sto procent jest.
Niech na każdą rzecz jest trzydzieści trzy, skoro są cztery. Na każdą rzecz jest dwadzieścia pięć.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery. A no tak, cztery. Ale cebula była.
Właściwie to na każdą rzecz jest pięćdziesiąt, bo bierzesz po dwie. O!
Mm, coś mi tu nie pasuje. Ser żółty, delicje. Tortilla już była. Ale masło jeszcze zostało i co? Krakus.
Ma masło, y, Krakus.
No to ma masło i delicje, please. And you can eat uh, chrzan with ser.
Ser.
Nie, boję się tego.
Ej, ty patrzyłeś.
No to czekaj, pomieszamy. Patrzę na ciebie, cześć. Masło chyba, nie, deli... Och!
Ser ze chrzym. W sumie.
Ej, to co ja powiedziałem. Masło.
Teraz się zaczęło.
Kolejna część.
Kolabra, kolejna część, nieważne.
Witam was.
Grubo tego masła ma być.
Grubo, grubo masła ma być. W poprzednim odcinku też to mówiliśmy.
Ale delicje z masłem to jest okropne połączenie. Co ty się cieszysz?
<laughs> Bo ty zjeść ser z chrzanem.
Najlepsze połączenie z tego, co mogłoby być, to jest ser z masłem. Daj jeszcze trochę tego masła.
Nie, to jest grubo.
Nie, to nie jest <laughs> grubo, to jest tak malutko.
Napiszcie, czy to było grubo, czy teraz będzie grubo. No, nie no, teraz...
Ło, ło, to będzie obrzydliwe. W sumie jak smakuje chrzan?
Dobrze.
No jedz. Źle, co nie?
Nie no, w sumie dobrze.
A ja robimy jeszcze jedną rundę, czy nie?
Ty same rzeczy?
No. Już każdą z nich da się użyć jeszcze drugi raz, co najmniej.
Mhm. No więc masz chrzan.
O fu. I ser. Weź tego sera można otworzyć normalnie.
Co mi wyrywasz z ręki, człowieku?
Nienawidzę cię.
Masz to.
Ten ser całkiem rozmiękł.
Darwin, chodź tu.
Co z nim chcesz zrobić?
Zjedz ten papier.
Nie, zostaw mojego ko. Nie. Dobra, nieważne.
Nagrywamy!
Wy... Czekaj, muszę to wytrzeć z tego masła.
Ej, tym nawet ej, chyba z chrzanu.
Będzie okropne.
A co tak mało sera?
Boże, weź nie przesadzaj. Deser tu jest najgorszy, tylko ten chrzan.
Będziemy robić drugą część. Nie można wypluć.
Okej, okej.
Ja wszystko połknąłem. Cebulę i co ja miałem? Może najpierw cytrynę pokroję.
To jest najgorsze. O nie.
Ja lubię cytrynę.
No ja w ogóle chodzi.
A. O! Puh. Co ty zrobiłeś? Wypluł jedzenie do kosza, nie no. Jestem ciekaw.
Jesz mi, sam byś tego nie zjadł.